Dzień dobry, Michał Borkowski, być ojcem kropka p l, psycholog. Dzisiaj się chcę oprzeć w refleksji na książce Archibalda Harta Męska depresja. Nie będę specjalnie tej książki polecał, bo trudno ją dostać. Ja sam ogarnąłem ją z ogłoszenia używaną. Jak się ktoś postara, to na pewno da sobie radę. Natomiast sama książka jest ciekawa. Ciekawa jest w niej zawarta myśl, że właściwie to większość facetów cierpi na depresję, tylko tego się nie diagnozuje, bo ona wygląda inaczej niż się uważa. To nie jest taka tradycyjna depresja, smutek, łzy, niechęć do życia, bo faceci sobie, mówiąc krótko, nie pozwalają na smutek. U facetów to jest częściej, u mężczyzn to jest częściej po prostu agresja jakaś niekontrolowana, złość i tak dalej. Ale nie o tym. Poza tym w ogóle ta książka jest napisana po amerykańsku, czyli tak naprawdę mogłaby być trzy razy krótsza, mogłaby być jedna trzecia tej książki, bo ona jest jak mango telezakupy po prostu. W kółko jest to samo, nie? I dzięki temu książka ma tam jakieś trzysta stron, mogłaby mieć sto i też by było spoko. I te same myśli byłyby zawarte. Tyle o książce jako takiej. Natomiast jest tam taki ciekawy rozdział o stracie, bo jest w ogóle rozdział o żałobie i rozdział o stracie. I autor, Archibald Hart, snuje taką refleksję, że właściwie całe męskie życie, a ja bym powiedział, że całe nasze życie, to jest doświadczenie straty. Bo na początku tracimy bezpieczeństwo matczynego łona, jak się rodzimy. Potem tracimy beztroskę dzieciństwa, jak wchodzimy w okres yy, nastoletni. Potem tracimy tę taką wolność i swobodę yy, okresu nastoletniego. Później tracimy czas na pracę, później tracimy zdrowie i wreszcie tracimy życie, kiedy umieramy. I tak naprawdę całe nasze życie to jest doświadczenie straty. Taką myśl on podsuwa. Coś w tym jest, według mnie. I myślałem sobie o tym, jak żyć w związku z tym. I przyszło mi do głowy porównanie z samochodem, bo ja zatankowałem ten samochód jakiś czas temu do pełna i dzisiaj już mam mniej paliwa, więc tak naprawdę tracę to paliwo. No ale taki jest sens samochodu. On jest po to, żeby mnie woził, a paliwo jest po to, żeby go ubywało, żeby ten samochód mnie zawiózł. Ważne jest to, na jakie spotkania ja dojechałem, jakie miejsca zobaczyłem, przede wszystkim jakich ludzi spotkałem. I tak sobie myślę o każdym dniu i też o tym dzisiejszym. Wiem, że tak nie powinno się mówić, ale o dniu dzisiejszym. Dokąd ten dzień mnie zaprowadzi? Z kim mnie spotka? Albo z kim podejmę ten dzień? Czyli tak naprawdę to nie jest problem, że tych dni ubywa. To nie jest problem, że ja tracę te dni, że ja tracę to życie cały czas, tak jak paliwo w samochodzie. Pytanie jest, na co to zamieniam, tę stratę? Tak jak paliwo zamieniam na podróż, to na co zamieniam to paliwo tego dnia, który jest mi dany dzisiaj?
Dokąd ten dzień mnie zaprowadzi, z kim mnie spotka, kogo będę kochał i kto mnie będzie kochał. Czyli doszliśmy do tego, że chodzi o miłość. I tego życzę. Dnia i całego życia pełnego miłości, a przez to pełnego sensu. I myślę, że wtedy ta strata staje się sensowna i ona może nie boleć. Pozdrawiam, Michał Borkowski, być ojcem kropka p l.